Cześć moi drodzy, będę Was dzisiaj e, troszeczkę tutaj e, indoktrynować, jeżeli chodzi o pozytywny nastrój i o dobre nastawienie do życia i o czerpanie z niego całymi garściami. A to wszystko za sprawę książki e, Reginy Brett e, Bóg nigdy nie mruga. Książki, co do której ja miałam ogromne, ogromne wątpliwości. Byłam mocno nastawiona, może nie tyle przeciwko, ile z ogromnym dystansem podchodziłam do tych książek. I głównie też za sprawą tego, tego że zawsze mam troszeczkę takie sceptyczne nastawienie do złotych rad na życie. Bałam się, że znajdę tutaj właśnie te złote rady. I um, kiedy w końcu przełamałam się i sięgnęłam po te książki, co słuchajcie, znalazłam? Znalazłam niezwykle kojące historie. Brzmią troszeczkę, jakbyście spotkali się ze swoim e, do, dobrym znajomym, przyjacielem, który pomaga Wam wyjść z ciężkich sytuacji, z ciężkich wydarzeń, w których znaleźliście się. Takich banalnych historii, takich prostych prawd w życiu wbrew pozorom potrzebują bardzo dużo, bo to właśnie one pozwalają nam wyjść z największych problemów i, z największych, i stawić czoła największym przeciwnościom. To myślę sobie, że warto jest mieć odpowiedni zapas tych prawd, tych banałów. Przygotowałam dla Was, ale też i dla siebie wybór sześciu najcenniejszych rad, które możecie znaleźć właśnie w książce Bóg nigdy nie mruga. Mam nadzieję, że przyniosą Wam one tyle, tyle ukojenia i wzbudzą w Was chociażby w pewnym stopniu tyle przemyśleń, ile wzbudziły we mnie. Pierwsza z lekcji to pogódź się z przeszłością, by nie psuła Ci teraźniejszości. Jest to rada niezwykle cenna, szczególnie dla osób, które mają w swoim życiu jakieś traumatyczne lub po prostu ciężkie doświadczenia związane ze swoim dzieciństwem, ze swoim życiem zawodowym, ale też i osobistym, w trakcie których spotkały ich jakieś ciężkie doświadczenia. Wydarzenia, które potem rzucają cień na całe nasze już dorosłe życie. Trzeba zdać sobie sprawę i nauczyć się odróżniać reakcje na, na teraźniejsze wydarzenia, na to, co dzieje się tu i teraz, od reakcji uśpionych w nas na przeszłość. Bywa czasem tak, że reagujemy na zachowanie naszego partnera, naszej partnerki w sposób nazbyt wybuchowy, agresywny, kompletnie tak naprawdę niewspółmierny w stosunku do tego, co, e, co się wydarzyło. Może to być związane z tym, że nie karzemy jej albo jego, tylko karzemy osobę z przeszłości, która po prostu zrobiła nam krzywdę. I echa przeszłości do nas wracają i zatruwają nam życie teraźniejsze, życie obecne. Kolejna lekcja jest to lekcja, która nie została wymyślona wcale przez Reginę Brett, ale też Regina Brett nie jawi się tutaj w tych książkach jako najmądrzejsza osoba do dawania rad. Ona nie mówi, że ona to wymyśliła. Ona często podaje rady, które podali jej bliskie jej osoby. Ktoś, kto pomógł jej jako terapeuta, jako psycholog, jako po prostu przyjaciel, jako członek rodziny.
Jest to rada, która brzmi: nie porównuj swojego życia z innymi, nie masz pojęcia, co przyniósł im los. Rada, którą słyszycie na pewno przy różnych okazjach, tak? Uważam, że jest to niezwykle istotne, aby skupić się na swoim życiu, aby nie zazdrościć innym osobom, że ich życie jest tak kolorowe, szalone, spokojne, radosne, że jest pełne sukcesów, pieniędzy, czego tylko tam wy byście konkretnie pragnęli, ponieważ nie macie pojęcia, co się kryje za drogą osoby, jaką drogę ona musiała przejść, aby dotrzeć do miejsca, w którym się znajduje. Może się okazać, że gdybyście znali wszystkie turbulencje w jej życiu, przez które ona przeszła, by dotrzeć do konkretnego punktu, wcale nie chcielibyście się z nią zamienić. Nie warto tracić z energii i swojego potencjału na to, by porównywać się z tym, co osiągnęła inna osoba. Jeśli chodzi o tą lekcję, tutaj wybrałam sobie bardzo ciekawy cytat, którym stwierdziłam, że muszę się z Wami podzielić. Pokaż całemu światu, jakim stworzono Cię cudem. Ściemniaj, dopóki go nie przekonasz. Wszyscy ściemniamy. Nikt nie czuje się całkowicie bezpiecznie i pewnie. Pewność trwa najwyżej chwilę. I drugi cytat. Wszyscy boimy się, że popełnimy ten jeden błąd, który zrujnuje nam życie. W rzeczywistości to niemożliwe. Choćbyś popełnił jakikolwiek błąd, który miałby zrujnować, który miałby cię zrujnować, twoje życie nie legnie w gruzach. Będzie po prostu inaczej. Następna z rad to tak naprawdę cytat z tytułu Skazani na Shawshank, czyli zajmij się życiem albo zajmij się umieraniem. Zbyt łatwo popadamy w rutynę, zbyt łatwo y, rzeczy, które są tak naprawdę wspaniałe, cudowne i które nie są udziałem wszystkich ludzi, odbieramy jako oczywistość, jako coś, co nam się należy. Wówczas nie doceniamy ani tego, co mamy, ani tego, jakie możliwości mamy i tego, co moglibyśmy mieć, jeżeli tylko się wystarczająco dobrze postaramy, spróbujemy i sięgniemy po to. Najłatwiej jest zrozumieć, jaka jest różnica między zajmowaniem się życiem a zajmowaniem się umieraniem, gdy popatrzymy na mm, sposób życia, w jaki żyją osoby, które są dotknięte przewlekłą chorobą, które są dotknięte chorobą nieuleczalną, niepełnosprawnością. Zazwyczaj te osoby, nie mówię, że sto procent osób, które przechodzi przez takie traumatyczne doświadczenia, tak reaguje na nie, ale duża część osób podchodzi do życia kompletnie inaczej niż osoby zdrowe. Osoby, które są w pełni sprawne i mogą robić tak naprawdę co chcą, mogą za chwilę wyjść chociażby na rower czy pobiegać. I w momencie, gdy patrzymy na osoby na przykład niepełnosprawne, dociera do nas, jak wiele my możemy zrobić i patrzymy na to, jak wiele te osoby robią. Okazuje się, że nierzadko osoby niepełnosprawne są o wiele bardziej aktywne niż osoby, które są w pełni sprawne, nic im nie dolega, są zdrowe i mogą cieszyć się pełnią zdrowia i pełnią życia. Kiedy więc macie chwilę zwątpienia i wydaje Wam się, że Kompletnie życie nie daje Wam nic dobrego, zastanówcie się nad tym, nad czym wolicie się skupić. Nad tym, żeby po prostu zamienić swoje życie w wydłużone w czasie umieranie, proces umierania, czy nad tym, by żyć, by czerpać z tego życia to, co jest dla Was dostępne. A jeżeli zastanowicie się nad tym dłużej, popatrzycie na osoby, które zmagają się z ogromnymi przeciwnościami losu, może się okazać, że dostępne dla Was jest o wiele więcej, niż myśleliście, że jest. Czwarta rada. Kto o nic nie prosi, nic nie dostaje. Strach przed zwróceniem uwagi na to, że czegoś nie mamy, że chcemy więcej, może dotyczyć spraw tak błahych, jak chociażby przytoczone przez Reginę zmianę miejsca w samolocie, ale przed tak czymś poważnym, jak poproszenie szefa o podwyżkę, o zmianę stanowiska, o zmianę zakresu obowiązków. Tak naprawdę w momencie, gdy my sami nie będziemy prosić innych ludzi o to, by coś zmienili, to to się samo nie zmieni. Jest bardzo mało prawdopodobne, że dostanie, zostaniemy docenieni sami przez się, nie prosząc o to i nie zwracając ludziom uwagi na naszą wartość. Dopominanie się o coś nie jest wyrazem słabości, ani wyrazem pychy. Wiele osób boi się o coś zapytać, o coś poprosić, aby dostać coś lepszego, ponieważ boją się, że zostanie to odebrane właśnie jako albo pokazanie, że oni są w czymś słabi, że czegoś potrzebują, że potrzebują w czymś pomocy, albo obawiają się, że zostanie to odebrane jako taka buta i, i zbytnia pewność siebie. To jest mówienie o tym, czego potrzebujemy na głos, ponieważ nikt nie jest w stanie się tego po pierwsze domyślić, a po drugie, jeżeli my sami nie będziemy wierzyć w siebie na tyle, że będziemy uważać, że coś nam się należy, że na coś zasługujemy, że coś powinniśmy otrzymać, nikt inny tego nie zrobi. Piąta rada, rada, która wzbudziła moją ogromną, ogromną radość, gdy o niej czytałam, ponieważ pomyślałam sobie, że gdybym stosowała się do niej w czasie studiów, a już nawet nie mówiąc o szkole średniej, to miałabym za sobą z pewnością o wiele mniej nieprzespanych nocy i o wiele mniej strachu podczas różnych egzaminów. Ta rada brzmi: przygotuj się ponad miarę, a później daj się ponieść. Ona jest odpowiedzią na sytuacje, w których w życiu spotykają nas różnego rodzaju wyzwania, albo właśnie egzaminy takie, wiecie, państwowe na uczelniach, w szkołach średnich, albo wyzwania, kiedy musimy coś zrobić w pracy, zaprezentować swoje umiejętności, projekt, wystąpić przed większą publicznością i niesamowicie paraliżuje nas wówczas strach, tak? On sprawia, że boimy się, jak wypadniemy, boimy się, jak to pójdzie, jak zostaniemy ocenieni. Jakie jest na to rozwiązanie? Banalne. Wystarczy przygotować się ponad miarę. To wystarczy brzmi niezwykle prosto, prawda? I łatwo jest to powiedzieć. Ja zdaję sobie z tego sprawę. Ja wiem, że przygotowanie się ponad miarę nie było czymś super łatwym, kiedy sama studiowałam i często nadal nie jest mi tak łatwo przygotować się po prostu ponad miarę i potem dać się ponieść nurtowi. Ale warto próbować. To jest rada, którą ja ogromnie chciałabym wprowadzić w swoje życie na co dzień, Tego życzę też i Wam, ponieważ jestem święcie przekonana, że gdyby się wprowadziło ją w życie, w swoje na co dzień, to praktycznie znika większość problemów, z którymi się borykamy. Oczywiście poza jakimiś okolicznościami losowymi, na które za bardzo wpływu nie mamy, ale jeżeli chodzi o osiąganie celów, o wykonywanie projektów, zdawanie egzaminów, no to faktycznie, słuchajcie, wystarczy przygotować się ponad miarę. Rada, którą zostawiłam sobie na koniec, yy, czyli szósta, brzmi ona tak. Yy, jeśli nie wiesz, co dalej, wystarczy, zrobi- że zrobisz następny właściwy krok. Jest to rada i jest to tekst tak niesamowicie banalny, że yy, być może gdybym sama nie przechodziła przez ciężki okres w swoim życiu i nie musiała jakoś tam yy, przebrnąć przez niego, to najprawdopodobniej nie zwróciłabym na tą radę tak dużej uwagi. Jeśli nie wiesz, co dalej, zrób następny właściwy krok. Co to tak naprawdę znaczy? Skąd mam wiedzieć, jaki jest następny właściwy krok? Ale właśnie w momencie, gdy zastanowicie się dłużej nad tą radą, przejdziecie przez jej wyjaśnienie, zrozumiecie, że tak naprawdę to jest odpowiedź na większość problemów, z którymi się borykamy. W większości przypadków wiemy, jaka jest rzecz, którą powinniśmy zrobić w dalszej kolejności w swoim życiu. Wiemy, co należy zrobić jako ten następny mały krok. Ale jesteśmy paraliżowani myśleniem o odległej wizji jakichś przyszłych wymogów, jakie będą przez nas stawiane, przyszłych problemów, które pojawią się w związku z osiągnięciem celu, który sobie założyliśmy, i znika nam z oczu ten taki mm, pierwszy krok, który jest wymagany do tego, żeby pójść dalej, żeby zrobić coś, by po prostu nie stać w miejscu. Przykład? Jasne. Myślicie o studiach, zastanawiacie się, jaki wybrać kierunek. Rozważacie różnego rodzaju uczelnie w różnych miastach. Myślicie, co będzie, jeżeli przeprowadzicie się do miasta A, co będzie, jeżeli przeprowadzicie się do miasta B. A tak naprawdę nad czym powinniście zastanowić się? Jaki powinien być na- następny właściwy krok? Przejrzenie ofert uczelni. Czyli zobaczenie, która z uczelni ma najbardziej interesującą dla Was ofertę, którą z uczelni jesteście w stanie się dostać, która z uczelni jest w zasięgu Waszych możliwości finansowych, jeżeli decydujecie się na studia płatne albo zaoczne. To jest następny właściwy krok. Nie martwienie się o to, jak sobie poradzicie w innym mieście. Jeżeli chcecie napisać książkę, następnym właściwym krokiem do tego, by napisać ją, nie jest rozmyślanie o tym, kto ją wyda, jak ona się sprzeda, jakie zbierze recenzje i jak wiele osób ją skrytykuje. Następnym właściwym krokiem jest po prostu siąście do pisania. Napisanie pierwszego akapitu, pierwszej strony, kolejnych stron, kolejnego rozdzia- rozdziału. Myślenie tylko o tym, co powinno znaleźć się w treści tej książki. Mam dla Was też cytaty, które myślę, że pomogą Wam zastanowić się jeszcze głębiej nad tym następnym właściwym krokiem. Zwykle wiemy, jaki powinien być nasz następny właściwy krok, ale jest on tak błahy, że umyka nam z pola widzenia. Skupiamy się na dalekiej przyszłości, widzimy jedynie poważny i przerażający przełom zamiast prostego zadania. Boimy się pewnych zmian, Ale zazwyczaj mamy w sobie dość odwagi, żeby zrobić następny właściwy krok. Jeden niewielki krok, a potem kolejny. To wystarczy, żeby wychować dziecko, zdobyć dyplom, napisać książkę, spełnić swoje najskrytsze e, marzenia. Tym optymistycznym akcentem e, kończę tą taką moją niby recenzję książki e, Reginy Brett. Dajcie mi proszę znać, czy taka forma prezentowania książek e, rozwojowo-doradczych Wam odpowiada. Jeśli podoba Wam się forma takiego przedstawienia e, książki, e, konkretnie tutaj Reginy Brett, ale też innych książek, czyli wybranie najciekawszych zagadnień i omówienie ich nieco szerzej, dajcie mi znać. Być może omówię w ten sposób też i inne pozycje, konkretnie e, Reginy Brett. Tymczasem to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do dyskusji i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Cześć!